Bez wątpienia historią dzisiejszego dnia jest historia Valtteriego Bottasa, który nie dotarł na czas na konferencję prasową, utknął na lotnisku. Fanów Fina uspokajam, jest już na miejscu i na pewno nic nie zagrozi jego udziałowi w rywalizacji, natomiast ta sytuacja znowu wywołała plotki na temat ewentualnego zastępstwa i tego drugiego fotela w Mercedesie obok Lewisa Hamiltona. Obaj kierowcy w ostatnim czasie mocno naciskają, mówię tu o Bottasie i Russellu, że ta przyszłość powinna wyjaśnić się w niedługim czasie, w okolicy wakacji powinniśmy mieć jasność. Jak będzie, zobaczymy. Jeżeli mówiłem o konferencji, warto też wspomnieć o Lewisie Hamiltonie, który przeniósł się na nieco inne obiekty, nawiązał do historii Naomi Osaki, która wycofała się z French Open, nawiązał do bardzo, myślę, ważnego tematu, tematu zdrowia psychicznego kierowców, wszystkich atletów, zawodników na profesjonalnym poziomie. Temat, myślę, że wart głębokiej dyskusji nie tylko w trakcie konferencji prasowej czy tego krótkiego materiału. Myślę, że to dyskusja na zupełnie inny czas, natomiast ważne, że Lewis o tym mówi. Nie każdy jest tak mocny, nie każdy jest tak silny, niektórzy potrzebują choćby chwilowej pomocy i nie ma chyba czego się tak naprawdę wstydzić. Jeżeli mówimy o Baku, to pewne zmiany zostały wykonane na, na torze. Zmiany przede wszystkim w profilu zakrętu numer osiem. Tam zniknęła ta bardzo e, trudna do pokonania tarka, o czym przekonali się chociażby Charles Leclerc czy Robert Kubica. Tej tarki nie ma, kierowcy będą mogli jechać w tym zakręcie około dziesięć piętnaście kilometrów szybciej. Pewne ułatwienie dla nich, ale nadal ten obszar czy ten fragment toru będzie dla nich bardzo trudny. Kolejna zmiana, która znalazła się w notatkach dyrektora wyścigu, to jest zmiana dotycząca sposobu, w jaki kierowcy będą przygotowywali to szybkie kółko. Pojawił się tam zakaz zbytniego zwalniania po to, żeby kierowcy sobie nie przeszkadzali. Ci kierowcy mają tendencję do szukania sobie miejsca. To w Baku jest zakazane ze względu na charakterystykę tego toru. Kolejna zmiana, w zasadzie przymiarka do zmian, to są te małe żółte kropki, które pojawiły się na tylnych skrzydłach. Dzisiaj Nikolas Tombazis późnym popołudniem odwiedził każdy garaż i naniósł takie specjalne elementy, które będą punktem odniesienia dla F I A. F I A bacznie będzie przyglądać się tym tylnym skrzydłom. Co dalej, jeżeli okaże się, że rzeczywiście są tendencje do uginania się, tego na razie nie wiemy. Co do protestu, raczej Mercedes odstąpi, przynajmniej jak na razie, od złożenia takiego oficjalnego dokumentu, ale pojawia się znak zapytania przy McLarenie. Myślę, że ten weekend nam wszystko pokaże i wszystko wyjaśni. I ostatni element, który może mieć duży wpływ na tą rywalizację w Baku, to jest wiatr, którego na razie jest tam bardzo dużo. Wiemy, że w stawce są samochody bardzo wrażliwe. Mówi się tu o McLarenie, mówi się tu szczególnie o Williamsie i ten wiatr może przeszkadzać. Jeżeli tego wiatru jutro nie będzie, niektóre zespoły pewnie odetchną z ulgą. Baku zapowiada się bardzo ciekawie. Tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o to okrążenie formujące. Widzimy się jutro.